W dniu dzisiejszym, to jest 9 maja 2023 roku, doszło do zderzenia dwóch pojazdów osobowych w miejscowości Bielawa przy ulicy Piastowskiej. Pojazdami podróżowało po jednej osobie. Jedna z poszkodowanych uległa obrażeniom, jest w tej chwili zaopatrywana przez zespół pogotowia ratunkowego. W pierwszej fazie akcji po zgłoszeniu otrzymaliśmy informację, że osoba znajdująca się w jednym z pojazdów jest zakleszczona. Niemniej przed dotarciem jednostek ochrony przeciwpożarowej okazało się, że przy pomocy tutaj osób postronnych udało się jej wydostać z pojazdu i przejął ją zespół ratownictwa medycznego. Policja prowadzi swoje działania na miejscu, Straż Pożarna zabezpiecza miejsce zdarzenia i wspomaga kierowanie ruchem. Na miejsce zdarzenia przybyły trzy jednostki zawodowej Państwowej Straży Pożarnej oraz jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej z Bielawy.